dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego rok, ulica Chłapowskiego dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Blok, który wygląda dość nietypowo. Mieliśmy okazję oglądać taką iluminację już przed wielu laty.
Mam płytę.
Widzę, że jest powrót do, do właśnie tego pomysłu. Jak to na dzisiaj wygląda, jak w tym roku wyglądała organizacja właśnie tego przedsięwzięcia?
Rok dwa tysiące dwudziesty jest bardzo trudnym rokiem dla wszystkich ludzi. I my tutaj, panie, na Facebooku robimy choinkę. Taki sygnał był. A robić choinkę to znaczy nawiązywać stosunki międzyludzkie, przynajmniej w klatce. I to nam się udało. I po prostu gotowość wszystkich mieszkańców tej klatki zadziwiła nasze serca. I to, to, i patrząc na te światełka, to właściwie widzimy serca naszych ludzi.
Tu mamy część lokatorów tylko, ponieważ nie wszyscy mogą wyjść, bo niektórzy sprawują jeszcze opiekę nad innymi osobami, ewentualnie nad zwierzątkami, bo tu słyszeliśmy z balkonu. E, proszę mi powiedzieć tak, kto w tym roku tak się zajął, bym powiedział, trochę sprawami organizacyjnymi, bo to też jest ważne.
Organizacyjne sprawy, bo nie możemy powiedzieć, że <laughs> powstał komitet, ale młoda osoba tu, nasza pani nauczycielka, pani Ela, napisały na Facebooku, trzeba by zrobić choinkę. No to ja napisałam, to robimy tę choinkę? No i tak się zaczęło. Tam jest pan, który skakał po piętrach nieomal i tych panów <laughs> zapraszamy.
Zapraszamy pana tutaj bliżej troszeczkę. Zapraszamy, zapraszamy.
Skakał po piętrach, tych panów mieliśmy trzech.
Aha, jak to, proszę pana, jak to technicznie wyglądało, bo to teraz troszeczkę niebezpieczne, prawda? Ale nie trzeba było wychodzić z balkonu.
Nie, z balkonu nie trzeba było wychodzić, poszło to w miarę sprawnie, oprócz mnie były jeszcze dodatkowo y, dwie osoby, także poszło nam to y, w miarę sprawnie i
A jak się państwo, a jak się państwo umawiacie, ponieważ to, no to trzeba, jest, każdy ma podłączone u siebie, tak, w mieszkaniu?
tak, źródło zasilania jest, y, każdy ma z, ze swojego piętra, ma źródło zasilania, także y, jest dwanaście świateł, dziesięć światełek, każdy ma swoje i no jest tak jak, tak jak to wygląda.
Każdy u siebie, tak.
Jest grafik, jest grafik.
A jak się państwo umawiacie? Czy się umawiacie na
Właśnie i to,
Mamy ustawiony
jakieś, tak?
nie, i to chciałam powiedzieć, że w klatce jest tablica ogłoszeń i koleżanka tutaj Sylwia, sąsiadka Sylwia, pisała informację, do której się dostosowywali wszyscy sąsiedzi.
grafik.
Kupi, pan tutaj z, kupił w internecie te lampki dla każdego, każdy sobie zapłacił. Mieliśmy te same lampki i te informacje były wypisywane i decyzja taka, Od której palimy, do której palimy, bo to jest ważne. Gdyby kogoś zabrakło, to wtedy choinka jest niekompletna.
No, czyli widać, że to jest wszystko przemyślane i tak musi być sposób zorganizowany.
Tak.
Jaka rola dzieci? O, dzieci zapraszamy serdecznie, kochani.
No właśnie.
Wy co?
Proszę, do przodu.
Co, co chcecie powiedzieć?
Dopingowaliście? Dopingowaliście, czy ewentualnie pomagaliście w tym przedsięwzięciu?
Dopingowaliśmy, wiadomo.
Pięknie, dopingowali. No to super, kochani.
Pomagaliśmy.
A chodźcie bliżej troszeczkę, a powiedzcie mi, czy wam w ogóle ten pomysł się podoba?
Tak. Jak, jak najbardziej.
I jak będziecie starsi, to co? Będziecie też tak uczestniczyć?
Oczywiście, trzeba.
Bo my, kochani, Spółdzielnia Mieszkaniowa co roku ogłasza konkurs na, na y, iluminację świąteczną balkonu.
No.
I myślę, że wy jak urośniecie, to też będziecie uczestniczyć w tym konkursie.
Oczywiście. Tak. Jak się oczywiście sąsiedzi zgodzą, to my też.
A no to pięknie, kochani. Szanowni Państwo, pozostaje mi pogratulować Państwu. Naprawdę coś wspaniałego. Ja pamiętam przed laty, jak tutaj udało nam się sprowadzić.
No mówię, ja mam tutaj, przepraszam, że wchodzę w słowo, jest tutaj płyta, którą dostaliśmy w prezencie wszyscy, z całej klatki.
Tak, proszę. Tak, to pamiętam.
Jest choinka, wszystkie te nagrania, gdzie telewizja była, bo nie wiem, czy to był e, teleskop i chyba jeszcze coś było, prawda?
Teleskop.
Właśnie, teleskop.
No.
Historia była ciekawa, bo ja osobiście dzwoniłem wtedy do, do telewizji poznańskiej.
No.
Przyjechał pan, który zajmował się właśnie programami do teleskopu, pan Frankiewicz, pamiętam do dzisiaj nazwisko, ponieważ krótko potem materiał znalazł się w teleskopie, ale również w Telekspresie ogólnopolskim.
Mhm. Mhm.
A, no, a Były.
No bo koleżanka dzwoniła z Wrocławia, czy to
Tak, i to są właśnie te materiały
Mhm.
Tak.
zgrane, tutaj robiliśmy wywiady.
Wszystko jest, dowód jest.
Tak, dowód jest, także cieszymy się, że Państwo macie pamiątkę, a w najbliższym e, wydaniu na Facebooku Klubu Relax, Klubowa T V, zapraszam do oglądania, będzie materiał dzisiejszy.
No, dzięki.
Jeszcze raz
Ja tylko bym jeszcze chciała dodać, że niezwykłe jest to, że wszyscy się zgodzili. Wszyscy sąsiedzi chcieli po prostu to zrobić, żeby te święta takie były po sąsiedzku.
mieszkamy razem trzydzieści sześć lat po prostu, wiadomo, to wiadomo, co minęło.
Tak, tak.
W związku z tym zgodni sąsiedzi, chętni, wiadomo, do wszystkiego, nie ma konfliktów, a to jest bardzo ważne. Jesteśmy za wszyscy teraz po prostu pomocni i życzymy wszystkim sąsiadom zdrowych, radosnych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku, aby
I telewizji tutaj życzymy też.
I tak.
tak dalej było, jak jest dotychczas, wiadomo, żebyśmy się
No.
I państwu również.
dobrze po prostu mieszkali po prostu.
Państwu te, również.
I również wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Hmm.
dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja myślę, że jestem uprawniony do tego, żeby w imieniu Spółdzielni Mieszkaniowej serdecznie Państwu pogratulować i podziękować, bo na pewno jest to duże, duże osiągnięcie, żeby coś takiego zorganizować. Myślę, że jak będzie podsumowanie balkonów, w styczniu, to również nie zapomnimy o Państwa iluminacji i myślę, że dla każdego z Państwa znajdą się odpowiednie upominki i nagrody. Także jeszcze raz dziękuję serdecznie.
Ja bym jeszcze coś dodała.
Tak.
Ja myślę, że to nasze przedsięwzięcie będzie jak gdyby też taki, taką propozycją dla innych ludzi, żeby u siebie coś takiego zrobić, żeby namówić swoich sąsiadów na wspólną taką organizację tego.
Żeby to nasza inicjatywa była pomysłem dla kolejnych.
Dla innych, nie? No nie jest to łatwe, zaznaczam, bo
Inspiracją, no.
Dziękuję Państwu serdecznie i życzę zdrowych, spokojnych świąt i
Dziękujemy również.
dziękujemy,
szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy.